Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku Świata Filmu, na kanale zrobionym z miłości do kina i promującym radość z niego płynącą. To powiedziawszy, przechodzimy do dzisiejszego tematu. Dzisiaj ponownie ruszę w horrorowe klimaty, tylko że nie klasyki sprzed pięćdziesięciu lat, ale do czegoś bardzo świeżego i właściwie do dwóch tytułów, a mianowicie do Uśmiechnij się i Uśmiechnij się dwa, które akurat oglądaliśmy kilka dni temu w kinie, które miało premierę co ponad tydzień temu, zdaje się, w piątek poprzedni. Przy okazji teksańskiej mówiłem, że wolę slashery, gdzie mordercy są z postaciami z krwi i kości, i to jest prawda. Wolę, jak coś jest, zwłaszcza w horrorze, zbliżone do rzeczywistości. Natomiast jeśli chodzi o demony, byty i tak dalej, zdecydowanie wolę te wymyślone, o bliżej nieokreślonym pochodzeniu, tajemnicze, o których nic nie wiemy i historię poznajemy w trakcie filmu albo nie poznajemy, co jest czasami jeszcze lepsze. No i wiadomo, że są wytworem wyobraźni scenarzystów lub pisarzy, jeśli mają genezę w książkach. Natomiast nie jestem w stanie potraktować z powagą tych, które udają prawdę, czyli wszystkich egzorcyzmu i tak zwanych opętań przez diabła. No, trudno mi to tak na poważnie powiedzieć, choćby nie wiem, jakby dobrze były zrobione, bo parę bardzo dobrze zrobionych jest. I może nawet kiedyś ja o, o nich powiem. No w każdym razie tutaj miało być pozytywnie, więc skupiamy się na tych fajnych demonach, <laughs> jak to mówię. I tu będzie właśnie obie części tego Uśmiechnij się należą do tej pierwszej kategorii. Mamy demona, rodzaj zła, bytu, które pozostaje nienazwane, nie wiemy skąd i kiedy się wzięło i na dobrą sprawę może być rodzajem choroby lub psychozy, którą przechodzi, która przechodzi z człowieka na człowieka, jest wynikiem ich, ich traum i przeżyć. Co mamy świetnie ukazane tak w pierwszej, jak i w drugiej części. Pomysłodawcą, scenarzystą i reżyserem obu części jest niejaki pan Parker Finn, który oparł punkt wyjściowy pierwszej części na własnej krótkometrażówce pod tytułem Laura Hasn't Slept, w której Laura nie śpi, nie spała, w której opowiada o studentce Laurze, którą nawiedzają koszmary, w których pojawia się złowieszczy byt, który złowrogo się do niej uśmiecha i ujawnia się w różnych osobach. Film trwał jedenaście minut, to czyli taki był krótkometrażowy i spotkał się z bardzo dobrym odbiorem. Nawet zdobył nagrodę na festiwalu krótkich form, tam jakąś w Stanach. No, to było w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. A w czerwcu tegoż roku Paramount zatrudniło go, właśnie pana Parkera Finna, aby wspomnianą fabułkę zmienić, zamienić w długometrażowy film. Film, który już właśnie, na którego stworzył Parker, czyli mówimy o pierwszej części, film kontynuuje spotkanie z Laurą, która ze swoimi problemami trafia do doktor Rose Cotter, granej przez Sosie, Sosie Bacon, a to tak przy okazji córkę Kevina Bacona i Kyry Sedgwick. Ale to tak <laughs> przy okazji. Opowiada, trafia on, ta Laura właśnie, trafia do tej doktor Rose Cotter i opowiada o tym, co ją prześladuje, aby następnie z szerokim uśmiechem na twarzy popełnić samobójstwo. Takie zdarzenie naturalnie mocno wstrząsa panią doktor, a na dodatek zaczyna ona doświadczać rzeczy, o których wspominała właśnie samobójczyni, czyli czuje, że coś się prześladuje, co za nią chodzi, że widzi rzeczy, których nie ma, ale dla niej są jak najbardziej realne. No i widzi ten uśmiech. Biorąc pod uwagę, że doktor Rosie Cotter ma poważne traumy z dzieciństwa, których zdradzał nie będę, to sobie poznacie, a które co istotne wiszą nad nią i jej całym życiem, jak taka czarna chmura. Szybko podąża spiralą w dół. I tak, mamy, ma przełożonego, narzeczonego, siostrę, która jakby się chce odciąć za wszelką cenę od przeszłości i zacząć żyć dalej. No i nawet zarzuca właśnie doktor, że ta tkwi w tej przeszłości, że nawet pracę sobie wybrała taką, a nie inną, w związku z tą właśnie przeszłością, o której tamta siostra chce zapomnieć. No w każdym razie wszyscy ludzie, a propos doktor Rosie Cotter, to nie jest doktor Rosie Cotter, to ta pani, którą widzimy, to jest akurat jej terapeutka. Ale ma taki fajny <laughs> uśmiech, że uznałem, że zatrzymam ją w kadrze. No w każdym razie wszyscy twierdzą, że yy, zwłaszcza, że jeszcze u tej siostry dochodzi do takiej mocnej akcji, u tej też nie zdradzę, uważają, że Rosie potrzebna jest pomoc. I to tak szybko i poważnie. Jedynym sprzymierzeńcem jej zostaje policjant badający sprawę tego pierwotnego samobójstwa, Laury, od której się wszystko zaczęło. Znaczy, nie od niej się zaczęło, ale wiadomo, nasza historia się zaczęła. Nie będę zdradzał, co odkrywają na temat tego nienazwanego, ani co mogą z tym zrobić. Nie będę wam tutaj psuł zabawy, bo, bo jest fajna, bo jest przednia. Mnie się to oglądało pierwszą część bardzo dobrze. Fabuła i odkrywanie tej tajemnicy było poprowadzone wciągająco, a i wszystkie te momenty, jumpscary, kiedy podskakujesz ze strachu, były umiejętnie umiejscowione i bardzo fajnie zrobione. No i ten złowieszczy uśmiech, który tu ciekawostka, nie był u aktorów ulepszany komputerowo, wszystko było naturalnie i było wynikiem umiejętności aktorskich. To wszystko, co tam widzimy, także tutaj nikt nic nikomu nie poprawiał. I muszę powiedzieć, że pan Finn stworzył tym uśmiechem, tak to jest takie moje zdanie, coś charakterystycznego i własnego. No bo wiemy, no, jak są te wszystkie, wszystkie maski i tak dalej, twarze, o których nawet przy Teksańskiej wspominałem, to tutaj mamy uśmiech, po prostu uśmiech, ale jest tak złowieszczy i niepokojący, że już tak stanowi jakby cechę charakterystyczną tego, co stworzył właśnie Parker Finn.
Nie jest to właśnie, tak jak mówię, maska, chociaż w pewnym sensie jest to oblicze demona. Jeśli ja miałbym coś usunąć z całego filmu, to może coś, co zdecydowanie wymagało już efektów specjalnych i bym pozostał przy tej naturalnej formie, ale powiedzmy sobie, nie popsuło mi to radości z obcowania z filmem. Generalnie, Uśmiechnij się, pierwsza część, był filmem, który miał być przeznaczony do streamingu, ale pokazy testowe tak się dobrze przyjęły, że film trafił do kin, gdzie okazał się sukcesem i przy budżecie, powiedzmy sobie, no właściwie za darmo, siedemnaście milionów dolarów teraz, zarobił na świecie dwieście siedemnaście, a czystego zysku po promocji i tak dalej to ponad setkę, bo o tym się rzadko mówi właśnie, ile tego czystego zysku jest. Mówi się tylko, że tutaj był budżet, a tyle zarobił, a przecież, że dochodzą koszty promocji i masę innych rzeczy. No to takiego czystego to ponad stówkę. No, bo promocja zdrowa to ruszyła właśnie po sukcesie testów. Nawet była taka, mm, <laughs> wymyślili coś takiego, że na meczu baseballa gdzieś tam byli umiejscowieni ludzie specjalnie i ich pokazali tam na tym telebimie czy coś. Siedzieli i tak się właśnie <laughs> złowieszczo w ramach tej kampanii poprzedzających premierę pierwszej części uśmiechali. Także tak, film ruszył drogą wytyczoną przez takie filmy jak Coś za mną chodzi, bardzo dobry, It Follows, to na pewno słyszeliście, że pewnie do niego kiedyś wrócę, Sinister z Ethanem Hawke'iem był fajny, czy Oculus i jeszcze jest parę takich, których tutaj akurat tak szybko z głowy nie ten, ale Oculus też bardzo dobry, wszystkie świetne i Uśmiechnij się bez wstydu do nich dołączył. W marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego w wyniku sukcesu pierwszej części pomyślano o drugiej. Pomyślano o kontynuacji. Musiałem zrobić chwilę przerwy, analogowo, zmienić Wam tło do drugiej części. W każdym razie po tym wielkim sukcesie pierwszej Parker Finn podpisał kontrakt z Paramount na drugą część. I ta otrzymała bardzo szybko zielone światło. Tutaj nie, nie, nie chciano czekać, no pff, właściwie nie było po co. Z jednej strony było dla niego, jak sam Parker Finn mówi, bardzo kuszące zbadać i pokazać genezę tego bytu, ale jednak wolał pójść inną drogą i pozostawić pewne rzeczy tajemnicą. I bardzo dobrze, i bardzo dobrze, bo naprawdę fajnie jest nie wiedzieć, nie? I licz-, i liczyć na to, że może coś, jakiś skrawek czegoś się odkryje. W każdym razie ja myślę, że chwała mu za to, bo to czyni to wszystko jeszcze bardziej strasznym, przerażającym, no i niewiadomym, właśnie o czym wspomniałem. Bo jedna rzecz, którą wiemy, to to, co już wiedzieliśmy z pierwszej części, to że ten byt żeruje na traumach. I to sprawia, że kiedy dopada swoją ofiarę i powiedzmy prowadzi ją do obłędu, to na dobrą sprawę można to interpretować jako postępującą psychozę, a nie jakieś paranormalne zło. I to jest fajne, to jest to, ja już o tym zresztą wspominałem, lubię to, bo tak naprawdę możemy to powiedzieć, tutaj jest jakaś wizja, ale to wszystko może się dziać w głowie danego bohatera. Co zresztą bardzo dużo się dzieje, bardzo dużo się dzieje. I można uznać, że w ogóle nie ma żadnego zła, tylko po prostu widzimy kogoś chorego.
Początek drugiej części, początek drugiej części nawiązuje do zakończenia pierwszej. Także tutaj nic Wam nie zdradzę. I, i oczywiście warto zobaczyć pierwszą, no ale to jest logiczne. Natomiast jak się można domyśleć, choćby ze zwiastunów, demon trafi do grającej główną rolę rewelacyjnej. Tutaj ją widzimy ze swoim Naomi Scott. Kreuje ona postać gwiazdy pop Sky Riley, Sky Riley, która również jest osobą po przejściach, w związku z którymi musiała przerwać trasę koncertową i całe jej życie uległo zawieszeniu, nawet można powiedzieć, że legło w gruzach. I teraz próbuje wrócić, co nie jest łatwe, gdyż obok ogromnego obciążenia psychicznego, w związku z tymi wydarzeniami, jakie miały miejsce wcześniej, o których się dowiecie z filmu, wam nie zdradzę, dochodzi jeszcze fizycznie, związane z pooperacyjnymi bólami. No tutaj trochę zdradziłem, że jakieś operacje były z czymś związane, które chce zwalczać na przykład Vicodinem, a jako osoba po odwyku nie powinna używać tak mocnych środków, co jest powiedziane, nie żebym był specjalistą, nie, ale widziało, no, widziało się filmów, jak ludzie nadużywali, nadużywali Vicodinu, doktor House na przykład, nie? Także sami widzicie, że Sky Riley jest idealnym materiałem dla naszego niezidentyfikowanego bytu, prawda? No, traumy ma bezwzględnie i psychicznie też nie jest w dobrym miejscu. Naomi Scott wywiązuje się ze swojego zadania mistrzowsko. To ja powiem, że naprawdę bardzo się przyjemnie ogląda, z dużym zainteresowaniem i napięciem obserwowaliśmy jej walkę z tym, co było przed nią, co powiedzmy sobie demon, albo może chory umysł, jak ktoś chce interpretować, rzucał przed nią. Nigdy nie byliśmy pewni, co jest prawdą, a co tylko złudzeniem. Podobnie jak ona zresztą. Podobnie jak, oczywiście nie występuje ona sama w tym filmie. Mamy wiele postaci pobocznych, ważnych, ale jednak drugoplanowych, ale warto podkreślić, jest to zdecydowanie jej film, jej show i oglądało się to z wielką przyjemnością i napięciem. Naprawdę, naprawdę jest świetna. Warto ją zapamiętać. Parker Finn zdecydowanie, czyli reżyser, potrafi przestraszyć i ciekawy jestem, co będzie jego kolejnym projektem, bo stawia sobie poprzeczki wysoko, a ta druga część, ta druga część to zdecydowanie y, się bardzo dobrze przyjęła, nawet lepiej niż pierwsza, jest oceniana wyżej niż pierwsza część, y, która również była bardzo dobra. No ja nie mam tutaj jakiegoś takiego specjalnego, jakbym miał powiedzieć, gdybym miał wybierać, ale sami wiecie, że ja tego nie lubię robić. One są po prostu inne i to jest, i to jest u, właśnie u Parkera Finna świetne. Tu mamy bardziej, tutaj tam bardziej dochodzimy, tutaj mamy to show właśnie naszej Sky Riley, jej po, powolny, powolny upadek w tą psychozę, która ją zaczyna niszczyć. Także tutaj ładnie to pokręcił. Warto zobaczyć oczywiście jedną i drugą część. Ja, my się bawiliśmy świetnie na tym filmie w kinie i zdecydowanie ja Wam polecam obie części. Nadchodzi Halloween, warto zobaczyć. Z tym Smilem to tak, tak wyskoczyliśmy, bo znikał <laughs> z Netflixa i pierwszą część sobie powtórzyliśmy, no już na Netflixie go nie ma akurat.
Ale na pewno gdzieś jest. Także warto obejrzeć i warto zobaczyć również drugą część. Polecam, pozdrawiam, do usłyszenia.